LetsView to bezpłatna aplikacja do tworzenia kopii ekranu. Na komputerze możemy przechwytywać obraz z telefonu lub na odwrót. By móc skorzystać z aplikacji, musimy zainstalować ją zarówno na komputerze, jak i na telefonie. Po otwarciu aplikacji wybrałem opcję kopiowania ekranu telefonu. Urządzenia łączymy kodami PIN, które wyświetlają się na obu urządzeniach. Po sparowaniu urządzeń na ekranie komputera widzimy ekran telefonu. Korzystając z kamerki w telefonie, aplikację możemy wykorzystać jako czytnik pisma lub jako kamerkę pokazującą czynności wykonywane na biurku. Możemy również pokazywać, jak korzystać z aplikacji androidowych lub wyświetlać w czasie zdalnej lekcji telefoniczną apkę.